Dzień dobry. Zaprezentuję Państwu proces biznesowy zawarcie umowy sprzedaży z perspektywy portalu użytkownika profesjonalnego. Celem procesu jest przypisanie sprzedawcy do charakterystyki punktu pomiarowego na podstawie zawartej umowy sprzedaży, zarówno w przypadku zawarcia umowy sprzedaży po raz pierwszy na danym PP oraz w przypadku zmiany sprzedawcy. W prezentowanym przykładzie następuje zawarcie umowy sprzedaży bez oświadczenia woli. Stanem początkowym jest odebranie przez OIRE od sprzedawcy komunikatu powiadomienie o zawarciu US. Stanem końcowym łączne zakończenie działań, zmiana charakterystyki PP, udostępnienie OSD przez OIRE komunikatu powiadomienie o nowej US oraz komunikatu powiadomienie o potencjalnej potrzebie przekazania danych pomiarowych, udostępnienie SE przez OIRE komunikatu akceptacja powiadomienia o zawarciu US albo udostępnienie SE przez OIRE komunikatu odrzucenie powiadomienia o zawarciu US albo komunikatu odrzucenie przez OSD zawarcia UD na podstawie oświadczenia woli. Przejdę teraz do prezentacji funkcjonalnej procesu w systemie CMS. Jestem zalogowany w roli rynkowej jako OSD celem prezentacji charakterystyki punktu pomiarowego. W tym celu przechodzę do dane podstawowe umowy, punkt pomiarowy, wyszukaj punkt pomiarowy. Podaję kod PP, klikam przycisk szukaj. Następnie przechodzę do wyszukanego punktu pomiarowego. Poniżej w umowach widzimy brak zawartej umowy sprzedaży. Następnie przelogowuję się na sprzedawcę. Jestem teraz zalogowany w roli rynkowej jako sprzedawca. Z górnej belki wybieram procesy, sprzedaż energii elektrycznej, zmiana sprzedawcy US. Otwiera się stosowny formularz dla procesu 1.1, w którym uzupełniam niezbędne dane. Podaję kod PP. Zgoda na udostępnienie rzeczywistego profilu zużycia SE określam jako prawda. Podaję datę rozpoczęcia. Określam również ID POP. Czy posiada prawo do odstąpienia od umowy? Zaznaczam jako puste. Podaję okres rozliczeniowy sprzedawcy, jak i okres wypowiedzenia.
Określam jego terminowość, bezterminowa, czy nabywca końcowy puste, czy odbiorca końcowy puste. Następnie przechodzę do dodania parametrów handlowych. W sekcji poniżej klikam przycisk plusa celem uruchomienia kolejnego formularza. Podaję nazwę produktu oraz jego opis. Określam warunki produktu. Będzie to cena standardowa, podstawowa oraz terminowość produktu, bezterminowa. Klikam przycisk Zapisz. Kolejno przechodzę do dodania użytkownika. W tym celu również klikam przycisk plusa. Określam typ użytkownika KSE. W tym przypadku będzie to osoba fizyczna nie prowadząca działalności gospodarczej oraz określam jej numer PESEL. Klikam przycisk Zapisz. Tak przygotowany formularz jest gotowy do przesłania. W tym celu klikam przycisk Prześlij. Po poprawnym przetworzeniu komunikatu przejdę teraz do prezentacji charakterystyki punktu pomiarowego z zawartą umową sprzedaży. W tym celu z górnej belki klikam Dane podstawowe umowy, punkt pomiarowy, wyszukaj punkt pomiarowy. Podaję kod PP oraz określam datę charakterystyki, w której wykonywany był proces 1.1. Klikam przycisk Szukaj. Przechodzę do punktu pomiarowego. Poniżej w sekcji Umowy widnieje już nasza umowa sprzedaży zawarta przez proces 1.1. Teraz przeloguję się na użytkownika OSD celem realizacji procesu 2.2 aktualizacji charakterystyki PP. Jestem zalogowany jako OSD. Z górnej belki klikam Procesy, Usługi sieciowe i migracja użytkowników, aktualizacja charakterystyki PP. Podaję kod PP w formularzu przygotowanym do procesu 2.2. Określam kategorię aktualizacji. Będzie to zmiana parametrów handlowych, grupa taryfowa i moc umowna. Podaję datę charakterystyki PP. Klikam przycisk Wybierz. Następnie klikam przycisk Zmiana parametrów handlowych, grupa taryfowa i moc umowna. Pojawia się kolejny formularz dla procesu 2.2, w którym określam typ zgłoszenia aktualizacji. Będzie to powiadomienie. Podaję datę i czas zmiany charakterystyki PP.
Określam grupę taryfową, jak i moc umowną. Następnie klikam przycisk Prześlij. Dane zostały zaktualizowane poprawnie. W widoku punktu pomiarowego możemy zweryfikować nasze zaktualizowane dane w parametrach handlowych warunki świadczenia usług. Widzimy zmienioną grupę taryfową i dodaną moc umowną. Dziękuję za uwagę.